Jestem taki niewyraźny, bo powiem Wam szczerze, że to, o czym Wam dzisiaj poopowiadam, jest totalnie niewyraźne. Zapraszam na odcinek. Nie wiem, czy wiecie, ale pewne instytucje, a być może niedługo, może i my, będą musiały zapłacić nawet do dwudziestu tysięcy kary, jeśli nie zmniejszą zużycia energii w swoich lokalach, w swoich firmach, w swoich yy, budynkach instytucjonalnych. No i koniec. To by było na tyle. Zsynchronizujmy zegarki. zero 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 jeden. No może to u mnie, że tak powiem, źle ustawione. I gdyby nie to, że mój dom w tej chwili jest oświetlony, no to nastałaby totalna ciemność. Zresztą spójrzmy sobie w tą stronę. Tak to mniej więcej wygląda. siódmego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku weszła nowa ustawa, w zasadzie niezauważona praktycznie przez nikogo, yy, mówiąca o obowiązku zmniejszenia zużycia energii elektrycznej o dziesięć procent w jednostkach sektora finansowego finansów publicznych. Yy, ustawa polega na tym, że yy, gminy, ale nie tylko gminy, tylko zarządcy pewnych, yy, nazwijmy to budynków, uczelni, państwowe samorządy, instytucje kultury, związki metropolitarne, instytucje gospodarki budżetowej, państwowe fundusze celowe, jednostki samorządowe, terytorialne oraz no ogólnie wszystko, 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 łącznie z jakimiś tam basenami, jakimiś urzędami, szkołami i tak dalej, muszą zmniejszyć zużycie energii o dziesięć procent względem, czyli oszczędność od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Muszą zmniejszyć to o dziesięć procent względem roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Po pierwsze, co mają zrobić? To będzie taka hipotetyczna sytuacja, ale znana tutaj chociażby u mnie. Co mają zrobić ci, którzy na przykład pozmieniali ogrzewanie z gazowego na elektryczne, na pompy ciepła, czy na ogrzewanie elektryczne takie totalne i tutaj zużycia będą miały zdecydowanie większe niż miały w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. To jest po pierwsze. Po drugie, W tym piśmie, w, ty, w tej ustawie jest powiedziane, że, i to jest takie jakby najbardziej istotny element, o który, na który chciałbym zwrócić uwagę, że zgodnie z artykułem trzydziestym ósmym ustawy karze podlega ten, kto nie zrealizuje obowiązku wymienionego z artykułu trzydziestego siódmego i ustawy pierwszej i trzeciej. Kary wymierzone są w trybie administracyjnym przez prezesa U R E i mogą wynosić nie więcej niż dwadzieścia tysięcy złotych. Problem jest w tym, że pewne instytucje nie są w stanie zmniejszyć takiej, tego zużycia, a narzuca się im obowiązek zmniejszenia o te dziesięć procent. I na przykład, no chociażby weźmy pod uwagę, nie wiem, mam taki przykład basenu, w którym dochodzi do takich patologii, że dyrektor, bojąc się o to, bo to on będzie odpowiadał za, za to, za to zużycie, bojąc się o to, że przekroczy ten limit bądź nie uda mu się zmniejszyć o te dziesięć procent, na przykład podejmuje decyzję o tym, żeby wyłączyć pewne urządzenia, które w zasadzie zmniejszają jakość tego basenu, tego aquaparku, czy na przykład wójtowie gmin czy burmistrzowie wyłączają oświetlenie uliczne od na przykład, to Wam pokażę chociażby u mnie, bo u mnie też taka sytuacja ma miejsce. Ja, żeby nie było, ja wcale nie najeżdżam absolutnie w stronę żadnych urzędów i żadnych gmin. Ja po prostu im współczuję i w ten sposób chciałbym troszeczkę pokazać, jaka patologia jest w świecie, żeby może ktoś się jednak zastanowił, czy to ma sens. Więc y, na przykład u mnie jest taka sytuacja, że w, na y, drogach gminnych, powiatowych, bo akurat tutaj u mnie jest powiatowa, y, wygaszane jest światło od godziny dwudziestej czwartej i zapalane jest dopiero gdzieś koło godziny czwartej. No powiedzmy, że od tej dwudziestej czwartej do czwartej rano to światło może nie jest takie konieczne i potrzebne, tylko weźmy sobie, bo ja mówię z punktu mojego widzenia, no to dla mnie załóżmy nie ma w tym problemu, dlatego że ja nie muszę od godziny dwudziestej czwartej do czwartej rano ani poruszać się po ulicy, ani wracać z pracy, ani nic, nic takiego. No ale weźmy sobie pod uwagę taką, nie wiem, no dam przy, przykładowo, żeby nie było, że jakby w tym kierunku mówię, ale taka, taka historia w głowie mi się jakby urodziła. Załóżmy taką sytuację, że jest sobie jakaś młoda dziewczyna, która pracuje yy, gdzieś w jakiejś restauracji i tam praca się kończy o godzinie dwudziestej trzeciej albo i później. I ona stamtąd musi wracać do domu jakimś tam autobusem, no i później w tych ciemnościach chodzi. To może od razu powieśmy w takich gminach, gdzie powstały takie decyzje, oczywiście nie, na, nie, nie mówiąc, nie, nie mając żadnego problemu do gmin, ale powieśmy może od razu, że jeżeli jakieś gwałty czy cokolwiek, to po dwudziestej czwartej Po dwudziestej czwartej można, bo chociaż nawet gmina byłaby okamerowana, nie wiem, monitoringi niesamowite, kurde, pozakładane, no to nie oszukujmy się, w ciemnościach monitoring nie jest w stanie wyłapać wszystkiego. Ja wiem, że są podświetlenia diodowe, ja wiem, że są różne inne tematy, więc powiedzmy, że w pewnym stopniu możemy sobie to zrobić. Rozumiem to, no ale, ale wiadomo, że jakby bezpieczeństwo. I teraz pytanie brzmi, i tutaj bym was prosił o odpowiedź. Jestem bardzo ciekawy, no bo tak, decyzją y, takiego w zasadzie biednego wójta, który musi podjąć taką decyzję, no bo nie chce zapłacić kar, no bo nie chce y, być, nie wiem, na jakimś tam y, w sytuacji takiej, że y, ktoś później powie, no to dobra, to może jakiejś tam dotacji nie dostaniesz, bo nie spełniłeś pewnych warunków. No i on jakby podejmuje taką decyzję o wyłączeniu tych świateł, a jeżeli coś się stanie, albo na przykład kogoś obrobią i na przykład jeśli załóżmy w takiej sytuacji bym był, to miałbym pretensje do tego, że bezpieczeństwo zostało w ten sposób zachwiane. No bo, przepraszam bardzo, my składamy się na podatki i to my płacimy za to oświetlenie i to my w zasadzie powinniśmy mieć decyzję odnośnie tego, czy to oświetlenie ma się świecić, czy nie. To my powinniśmy mieć decyzję, czy chcemy mieć, nie wiem, podatek powiększony o to, bądź nie, ale to powinno być w jakiś sposób decyzją naszą. Takie gminy to się zajmują w zasadzie podejmowaniem, inaczej, nie podejmowaniem decyzji, tylko wykonawstwem tych decyzji, a podejmowaniem decyzji powinni zajmować się chociażby radni, którzy są przez nas zgłoszeni, ale oni też jakby powinni się komunikować z ludem i stwierdzać jakby fakty. No to tu jest jeden temat. Drugi temat, ten przykład tego basenu. Jest sobie basen, w którym są, nie wiem, sauny, jacuzzi i takie tam inne tematy. My płacimy za bilet jakąś tam odpowiednią kwotę, która, która się po prostu należy tej instytucji. No i ta instytucja, żeby zmniejszyć zużycie energii, na przykład wyłącza saunę. No to tak. No są dwa wyjścia. Jedno wyjście jest takie, że skoro jest, skoro nie jest pełnowartościowa ta usługa w tym momencie, no to bilety powinny być na ten czas obniżone. No ale to nie o to chodzi, bo tutaj chodzi o to, żeby zmniejszyć zużycie energii, a zarazem, żeby, żeby to wszystko funkcjonowało. Więc powiem szczerze, że mają naprawdę bardzo duży orzech do zgryzienia ci, którzy muszą tym dowodzić, bo to nie będzie tak, że odpowiedzialność będzie na gminie, tylko to będzie odpowiedzialność na każdym dyrektorze, na każdym, na każdej osobie, która jakby jest y, dowodzącą w tej jednostce, czy na przykład szkoły. Na studiach, gdzie chodzi moja córka, jedna i druga, jest już, już są ogłoszenia takie, w których jest mowa o tym, że jeżeli temperatura spadnie poniżej jakiejś tam temperatury, oni też będą musieli w jakiś sposób z- zmniejszyć zużycia energii, no to po prostu nie będzie nauki. No więc znowu to jest niepełnowartościowa, yy, że tak powiem, usługa, która jest świadczona.
A taka ciekawostka już na koniec. W zeszłym roku, czyli z listopada na grudzień, nigdzie nie mogę znaleźć tylko tych dokumentów, bo wiem to z dwóch źródeł, o których oczywiście nie bardzo mogę powiedzieć, no bo nie chcę jakby robić komuś tam jakichś problemów, ale że musieli zmniejszyć o dziesięć procent, nie wiem, czy to miało być jakoś pilotażowo, czy w jakiś sposób, jeżeli ktoś znajdzie jakiś artykuł, to proszę, żeby załączył w komentarzu, ale że z listopada na grudzień to zużycie również miało być zmniejszone o dziesięć procent. No to wiecie, wiecie, jakie sytuacje następowały w niektórych instytucjach, żeby zmniejszyć z listopada na grudzień? A, jest to, a było to w zasadzie niemożliwe, no bo wiadomo, że jeżeli ktoś funkcjonuje w tych ośrodkach i musi zużywać jakąś tam energię, no to ciężko to zrobić. No można, nie wiem, wykręcić co drugą żarówkę, ale co druga żarówka nie zmniejszy nam o dziesięć procent. To muszą być poczynione większe kroki. No to tylko powiem Wam taką ciekawostkę z jednego z instytutów, że zrobili taki, musieli w zasadzie, no byli troszkę zmuszeni do tego, co jest patologią totalną, zwiększyć zużycie energii w listopadzie, żeby w grudniu wyszło, że jest mniej. No i na szczęście w grudniu były jeszcze święta, Sylwester, więc trochę łatwiej mieli to zrobić, no bo instytucje państwowe nie działały w tym czasie i tak to wygląda. Ciężkie czasy mamy. Nie wiem, jak, jak wy się zapatrujecie na te wszelkie rzeczy. My też w zasadzie będziemy obciążeni tym zmniejszeniem zużycia energii, no bo jeśli nie, nie będziemy my zmniejszali zużycia energii, no to będziemy po prostu płacili większe pieniądze, o czym już żeśmy mówili w którymś odcinku, który wam tutaj w karcie na pewno załączę. Zresztą słyszeliście o tym, bo to nie tylko ja o tym mówiłem, bardzo dużo osób o tym mówiło, więc powiem wam szczerze, że bardzo ciężkie czasy idą i jakby ktoś mnie na przykład w tym momencie zapytał, bo wiadomo, że największym zżeraczem energii w domu jest zazwyczaj ogrzewanie i zależy, z czego skorzystamy, no to wtedy tym jakby zużywamy większe, mamy większe zużycie energii. I teraz gdyby ktoś mnie zapytał, co miałbym zaproponować jako źródło ogrzewania, bo nieraz mam takie pytania na maila, to powiem wam szczerze, odpowiadam, nie wiem, nie pytaj mnie, bo to się zmienia tak często i tak nie mamy na to wpływu, że to się po prostu w głowie nie mieści. Przepraszam za taki, jak zwykle, nie jak zwykle, ale co i raz trochę negatywne podejście do tematu, ale po prostu no jest problem i ten problem będzie narastał, bo ja tak sobie pomyślałem szerzej, no bo tak, w tym roku mamy zmniejszyć o dziesięć procent zużycie energii, w sensie urzędy czy, czy tego typu instytucje. Za rok będzie kolejne dziesięć procent. Pytanie, z czego?
I z tym pytaniem Wam tutaj zostawiam. Życzę Wam oczywiście i tak, i tak miłego dnia, yy, słonecznego i tak dalej, i tak dalej. Dziękuję bardzo i czekam na komentarze takie rozsądne.